Zawodnikowi Wisły. Teraz mamy bardzo dobrą sytuację. Miejmy nadzieję, że akurat będzie wykonywał Kleber. Nie, odszedł.
No nie, Kleber odchodzi od piłki, mamy Jirsaka, mamy Mauro Cantoro, czyżby Argentyńczyk pofatygował się do tego rzutu wolnego, tylko jedną taką sytuację mieli zawodnicy Wisły w Jerozolimie, wtedy strzelał nieobecny na boisku Głowacki. Cantoro prawą nogą, ale czy bezpośrednio na bramkę Tvrtko Kale?
Będzie chciał.
To może być ważny moment tego spotkania. 9. minuta. Mauro Cantoro. Sędzia już używa gwizdka. Możemy zacząć grę. Cantoro!
Gol! Dawaj.
Gol! Mauro Cantoro!
Dawaj.
9. minuta meczu. Teraz Wisła ma w rękach awans do trzeciej rundy kwalifikacji.
Tutaj w nodze właśnie kostka go w jakiś sposób tam boli, ma napuchniętą. Być może w drugiej części tutaj Szum zdecyduje się i go wystawi.
Paweł Brożek. Piotr Brożek, Boguski, świetnie, szybko piłką na jeden kontakt grają Wiślacy. Piotr Brożek czeka na podanie Jirsak, ale rozciągnięta jest gra do Łobodzińskiego, pędzi w pole karne Marcin Baszczyński, Jirsak, Tvrtko Kale! Czy to jest faul? Tak, drodzy Państwo!
Karnie, karnie.
Rzut karny dla Wisły Kraków! 24. minuta meczu, sfaulowany w naszym polu karnym był Marcin Baszczyński i wszystko znakomicie układa się mistrzom Polski. Tvrtko Kale wybił piłkę we własnym polu karnym. Spójrzmy, Łobodziński. To jest interwencja Tvrtko Kale. Ta powtórka nam wszystkiego nie wyjaśnia, Jonathan.
Nie karnego. Finalnie w ostatniej chwili czubkiem buta wybił na rzut wolny, więc nieważny błąd sędziego, ale również jest błąd.
Jeśli trafi, Myśleć już o tym, że w kolejnej rundzie czeka Barcelona.
Doświadczony.
Wtedy jeden prosty błąd wszystkiego nie zniweczy, ale to najpierw trzeba wykorzystać. Kleber 2-0!
2-0. Bardzo ładny strzał, pewny strzał, nie do wyjęcia. Bramkarz go wyczuł, ale
36 minuta spotkania w Krakowie, Wisła Beitar 3-0. Kleber podwyższa wynik, dwa stałe fragmenty gry. Argentyńczyk i Brazylijczyk dają nam dwie bramki przewagi nad drużyną Icaka Szuma. Spójrzmy raz jeszcze, doskonały strzał Klebera. A dzisiaj, jak na razie, taktycznie góruje zdecydowanie nad rywalem. Kleber. Boguski, Boguski, Paweł Brożek, nie ma spalonego, Paweł Brożek! Będzie okazja, będzie 3-0, Paweł Brożek! Gol! Paweł Brożek! Jak w Jerozolimie na 1-0, tak teraz 3-0 w 36 minucie spotkania. Wiemy jedno, nie będzie dogrywki. Wisła w meczu z Beitarem jak na razie się bawi. Paweł Brożek otrzymuje żółtą kartkę od sędziego Nuno Pereira Gomesza. Zobaczmy, Kleber i świetne zagranie Boguskiego, opanowana piłka, natychmiastowe oddanie jej do Pawła Brożka, ten z zimną krwią, jak w naszej Ekstraklasie, 23 razy w minionym sezonie. Fenomenalna i asysta Boguskiego, i wykończenie akcji Pawła Brożka. Ósmy gol w 15. meczu w europejskich pucharach napastnika Wisły Kraków. Podpisał nowy kontrakt do 2013 roku. No i kolejny raz pieczętuje swoje miejsce w sercach fanów Wisły i potwierdza swoją piłkarską klasę.
Beitar na kolanach. Beitar nie wie, co ma grać i są w szoku. Tutaj widać
Ta drużyna, której brakuje wielu piłkarzy, kilku odeszło w przerwie letniej. Zieńczuk wykluczony za kartki, Głowacki kontuzjowany, walczy znakomicie w rewanżu z Beitarem. Jeszcze jest świetna wrzutka, Junior Diaz!
gol.
Gol! 57. minuta meczu. Wisła Kraków zagra, to już chyba możemy powiedzieć, o Ligę Mistrzów z Barceloną. Beitar Jerozolima, jeśli można powiedzieć, że był na kolanach, to teraz jest na łopatkach. Junior Diaz strzela bramkę, ale poczekajmy na powtórkę.
Do Tvrtko Kale. Sobolewski. Dawidowski. Musiał poczekać, wracali ze spalonego napastnicy Wisły Kraków. Jest okazja dla Wisły. Niedzielan! Niedzielan! 5-0! Wisła Kraków demoluje na własnym obiekcie Beitar Jerozolima. Raz, dwa, trzy, cztery. Było mało. 5-0 Andrzej Niedzielan. Naprawdę należało się to temu piłkarzowi za te długie miesiące kontuzji, za to, że gdy wrócił do Wisły Kraków z Holandii, nie miał okazji do grania, ale serce do walki i umiejętności ten piłkarz ma ogromne.
Tutaj widzimy Paweł Brożek bardzo ładnie się zachował. Wygrał pojedynek główkowy.
Instynkt zabójcy w polu karnym.